Dlaczego potencjometr na randce nigdy nie robi złego wrażenia? Bo zawsze potrafi dostroić się do nastroju. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Maciej Szewczyk, a to jest druga część siódmej lekcji Elektronika Kompletnego, gdzie w łatwy, ciekawy, a przede wszystkim innowacyjny sposób nauczę Cię, jak lutować i nauczę Cię zasad panujących w świecie elektroniki, a to wszystko dzięki temu tutaj zestawowi domowego laboratorium. Niestety zbliżamy się do końca naszej przygody, do końca kursu części pierwszej podstaw elektroniki lutowania. Przed nami będzie jeszcze jeden odcinek z tego zestawu, bo wtajemniczeni, czyli posiadacze płytki, wiedzą, że mamy jeszcze lekcję bonusową. A co w tej lekcji będzie, to już niespodzianka na za tydzień, więc zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Jeszcze chciałem się dowiedzieć od Ciebie, czy chcesz, abym zrobił drugą część takiej formy nauki elektroniki lutowania? Wydaje mi się, że nauka lutowania układów scalonych, czy poznania tranzystorów, stabilizatorów, czy poznania zasady działania diod Z N A jest niezbędnym elementem do bycia elektronikiem kompletnym, więc daj znać w komentarzu, czy chcesz nim zostać. Dzisiejsza lekcja również będzie interesująca, bo poznamy dość ważny element. Chyba się powtarzam, bo o każdym elemencie mówię, że jest ważny, ale właśnie taka jest prawda. Element ten to dioda prostownicza. Diody prostownicze to inaczej elementy półprzewodnikowe. Diody L E D, które już znasz, również zaliczamy do tej kategorii i jak sama nazwa wskazuje, przewodzą tylko w połowie. Brzmi to dość dziwnie, ale dokładniej to przewodzą tylko w jednym kierunku. Tak wygląda jej symbol i jak to w diodach ten trójkąt definiuje kierunek przepływu prądu. Czyli prąd przepływa od anody do katody, a od katody do anody nie płynie, czyli ta kreska na symbolu to jest taka ściana blokująca przepływ prądu. Więc trzeba pamiętać o prawidłowym wpięciu diody do obwodu. Jak to w naszej kochanej elektronice, możemy to porównać do analogii wodnej. Powiedzmy, że mamy rurę z wodą oraz w środku klapę na takich fajnych zawiasach. Jeśli woda płynie w tę stronę, czyli od plusa do minusa, to klapa przepuszcza nam wodę. Jeśli by ta woda zmieniła kierunek, to klapa zostanie zamknięta i woda nie popłynie. Więc na tej samej zasadzie działa nasza dioda. Jeśli spojrzysz do naszego woreczka, do lekcji siódmej, to tak wygląda bohater dzisiejszego odcinka. I pasek widoczny na nim mówi nam o katodzie. Przerysowałem dwa obwody, które występują na naszym zestawie elektronika kompletnego i jak zauważyłeś, są one podobne, tylko różnią się kierunkiem wpięcia diod prostowniczych, prawda? Analizując zgodnie z tym, co powiedziałem, to w obwodzie pierwszym, gdzie prąd płynie, od anody do katody i umożliwia zasilenie diody L E D, co skutkuje jej zaświeceniem. Czyli zamieniając to jeszcze raz do analogii wodnej, to jest ta część, gdzie klapa pozwala przepływać wodzie. Analizując drugi obwód, to prąd wypływa z potencjału dodatniego baterii i napotyka na swojej drodze barierę w postaci odwrotnie wpiętej diody prostowniczej, co uniemożliwia zaświecenie się diody L E D, bo po prostu prąd do niej nie dopływa. Czyli mamy teraz tę sytuację z klapą zamkniętą. Jak pamiętasz, wszystkie diody L E D ze względu na kolor miały swoje własne napięcie przewodzenia i również diody prostownicze taki parametr mają. Nasza dioda jest zbudowana z krzemu, możesz ją znaleźć również pod nazwą dioda krzemowa i napięcie przewodzenia to około zero przecinek siedem woltów, więc zawsze do analizy obwodów taką wartość dobieramy. Różne szkoły są i w innych możesz zobaczyć zero przecinek sześć woltów. Ale najważniejsze, abyś zrozumiał zasadę działania tego elementu. Gdyby nasz świat byłby idealny, żylibyśmy w idealnym środowisku, to taka dioda prostownicza w kierunku przewodzenia przewodziłaby każdy prąd świata, a w kierunku zaporowym potrafiłaby wziąć na siebie każde napięcie i zatrzymać każdy prąd, nawet gdyby to było sto amper, prawda? No ale w takim świecie idealnym żyłyby i smoki i istniałaby magia, więc niestety wróćmy na ziemię i powiedzmy sobie o parametrach diod prostowniczych. Aby lepiej zobrazować sobie i zrozumieć przede wszystkim parametry, to zrobimy to na żywym przykładzie. W woreczku do naszej lekcji mamy diodę jeden N cztery zero zero siedem. I teraz pokażę Ci bardzo ważną rzecz w elektronice, czyli nota katalogowa, po angielsku data sheet. Każdy element elektroniczny posiada taki dokument, który opisuje jego parametry, charakterystyki czy maksymalne wartości. Dosłownie każda informacja na temat danego komponentu jest umieszczona w takim datasheetie, który dostarczany jest przez producenta. Oczywiście nie będziemy teraz analizować wszystkich informacji, jakie tam są zawarte, więc na spokojnie weźmiemy sobie parametry, które są niezbędne do prawidłowego działania podstawowych obwodów. Pierwszy parametr to maksymalne napięcie przewodzenia. Dla jeden N cztery tysiące siedem jest to jeden przecinek jeden woltów. I uwaga, jest tutaj napisana informacja, że jest to dla prądu przepływającego przez diodę o wartości jednego ampera. Czyli jak przez diodę prostowniczą jeden N cztery tysiące siedem płynie prąd jeden amper, to napięcie między jego zaciskami to jeden przecinek jeden wolta. Mówiłem, że napięcie przewodzenia to zero przecinek siedem woltów, prawda?
I tak dokładnie jest, ale przypominam, że wartość napięcia przewodzenia zależna jest od natężenia płynącego prądu i przy zero przecinek siedem woltów płynie wtedy około jeden miliamper. Drugi parametr to maksymalny prąd przewodzenia i wynosi jeden amper, czyli maksymalny prąd, jaki nasza dioda jest w stanie wytrzymać w ciągłej pracy. Trzeci to maksymalny impuls prądu przewodzenia i wynosi trzydzieści amperów. Mówi nam to, że dioda jest w stanie wytrzymać nawet trzydzieści amperów prądu, który przez nią płynie, ale tylko w krótkim czasie. Jest to tak zwany prąd chwilowy. Czwarty parametr to maksymalne napięcie wsteczne, inaczej napięcie przebicia i dla jeden N cztery tysiące siedem wynosi tysiąc voltów. Jest to maksymalne napięcie, jakie dioda może mieć na swoich zaciskach w pracy zaporowej. Piąty parametr, maksymalny prąd zaporowy i jak widzisz wynosi on pięć mikroamperów przy dwudziestu pięciu stopniach Celsjusza. Tak jak mówiłem, w świecie elektroniki nic nie jest idealne i nawet dioda w pracy zaporowej potrafi jakiś minimalny prąd przepuścić. Czyli wtedy, kiedy ta nasza klapa jest zamknięta, to jakaś mała część wody przedostaje się na drugą stronę. Ostatnim parametrem bardzo ważnym jest maksymalna moc strat. Podczas pracy dioda wydziela moc, co spowodowane jest przepływem przez nią prądu, a skoro jest moc, jest też ciepło. Dioda nagrzewa się i o ile przy niewielkich natężeniach może to być niezauważalne, tak przy większym prądzie ciepło da się już wyczuć palcem na obudowie. Nie wolno przekroczyć parametru mocy strat, gdyż dioda się po prostu przegrzeje i spali. Przejdźmy teraz do charakterystyki prądowo-napięciowej, abyś mógł jeszcze bardziej zrozumieć działanie diody prostowniczej. Dobra, lecimy z analizą charakterystyki prądowo-napięciowej diody prostowniczej. Jak widzisz, mamy tutaj podzielone tak jakby cztery ćwiartki, tą naszą charakterystykę. Najważniejsze to są tutaj te dwie i jak zauważyłeś, ta ćwiartka podobna jest do tej charakterystyki, którą pokazywałem dla diod L E D, prawda? No bo praktycznie to jest to samo, tylko jak, jak pamiętasz i przypominam, ta dioda jest zbudowana z krzemu, czyli te napięcie przewodzenia będzie miała mniejsze niż takie diody L E D. No i druga sprawa jest taka, że prąd płynący przez diody L E D zamieniany jest w światło, a tutaj po prostu na energię cieplną, prawda? No i lecimy teraz z tematem. Mamy te dwie najważniejsze ćwiartki. Ta ćwiartka jest przeznaczona dla pracy przewodzenia, czyli wtedy, kiedy tak jakby ta dioda jest wpięta w kierunku przewodzenia, czyli dla tej takiej pracy normalnej, a tutaj ta ćwiartka jest przeznaczona dla pracy zaporowej, czyli jak widzisz, ten prąd dobija tutaj do do tej naszej bariery i tak wygląda ta jego charakterystyka. Pewnie na początku teraz nic Ci to nie mówi, ale zaraz już lecimy z tłumaczeniem. Pierwsza sprawa jest taka, że te zero przecinek siedem wolta, czyli to nasze U F, o, jeszcze przy okazji powiem dlaczego F, dlaczego R, z tego względu tak się oznacza przy analizie U F, bo jest to angielska nazwa forward, czyli przewodzenie, i R, czyli, y, reverse, od wsteczny. No i zasada działania diody prostowniczej jest taka, że poniżej tego napięcia zero przecinek siedem wolta, prawda, czyli w tym tutaj zakresie, praktycznie nie przepuszcza prądu. Trzeba ją odpowiednio zasilić napięciem przewodzenia i od razu, jeśli dostanie odpowiednie te minimalne, e, ten spadek napięcia, to przepuszcza nam prąd. I tak jak mówiłem, że wartość natężenia prądu, no przepraszam, wartość natężenia prądu, prawda, generuje wyższą wartość napięcia przewodzenia na diodzie. Czyli czym wyższy prąd przepływa nam przez diodę, tym te napięcie, ten spadek na tej diodzie U F jest większy i maksymalny, jaki można uzyskać na niej, to jest jeden przecinek jeden woltów, prawda? A jak mówiłem, te zero przecinek siedem woltów jest przy małym prądzie, tym takim jeden miliamper, no i praktycznie zawsze do analizy, analizy obwodów bierzemy taką wartość z tego względu, że my będziemy pracować na takich małych wartościach prądu. Więc tak naprawdę zakres pracy, y, diody prostowniczej jest właśnie w tym tutaj zakresie, prawda? Czyli od zero przecinek siedem do jeden przecinek jeden wolta i ten prąd tutaj, y, od tego takiego minimalnego prądu do maksymalnego, y, do tych parametrów, które, y, są w nocie katalogowej, y, tak wygląda właśnie praca diody prostowniczej. No to mamy już załatwione maksymalne napięcie przewodzenia i maksymalny prąd, y, przewodzenia, prawda? Czyli dwa parametry już mamy załatwione. Jest to dość, y, chyba proste w zrozumieniu, że od, y, trzeba ją odpowiednim, odpowiednim napięciem zasilić tą naszą diodę. Wtedy zaczyna się przewodzić prąd, prawda? Tutaj zaczyna przewodzić prąd i od tego, ile damy, y, tego prądu, ile ona będzie, ten prąd będzie przepływał przez tą diodę, to wtedy generuje nam się tutaj inny spadek, y, zależny od wartości, prawda, prądu. Y, zabawa też zaczyna się, kiedy jest, jesteśmy w tej połówce zaporowej, czyli kiedy mamy tutaj zasilanie, prawda, zasilanie, ten prąd wpływa do naszego, do naszej katody z diody prostowniczej. No i y, powiedzieliśmy sobie, że maksymalne y, napięcie, tu jeszcze powinien napisać max, prawda? Ale tutaj zapomniałem, wybaczcie mi, czyli jest tutaj te napięcie y, przebicia, wste-, na, maksymalne napięcie wsteczne było tysiąc woltów. No i chodzi o to, że jeśli uzyskamy tysiąc woltów na tej diodzie, prawda? Czyli ten, będzie ten spadek napięcia aż tysiąc woltów, to jest bardzo duża wartość, to wtedy po prostu ta dioda zaczyna przepuszczać cały prąd, jaki, y, no, wtedy, y, tutaj jest. No i nie chciałbym, y, chyba zobaczyć taką sytuację, jak tysiąc voltów, y, po prostu tego napięcia, y, osiąga ta dioda i po prostu się psuje i ten prąd, całe, cała taka lawina prądów przepływa przez tą naszą diodę prostowniczą. Więc mamy załatwiony trzeci parametr, czyli maksymalne napięcie wsteczne, czyli jest to takie napięcie, jeszcze raz powtórzę, które może dioda na siebie wziąć na swoje zaciski i po tym napięciu, czyli po tych tysiąc voltów po prostu przepuszcza prąd i się, tak jakby powiedzmy, że się ta dioda prostownicza poddaje. Mamy jeszcze taki parametr jak maksymalny prąd, yy, maksymalny prąd wsteczny, prawda? No bo jak to w elektronice nie mamy, ym, nie mamy nic idealnego, prawda? I nawet jak tutaj mamy ten mały spadek, y, napięcia, jest to normalny tryb pracy, to nieważne ile by tego napięcia tutaj było, prawda? Zawsze jakaś część, jakiś bardzo malutki prąd jest tutaj, y, przepuszczany przez, y, właśnie tą diodę. pięć mikroamper nie jest to dużo w porównaniu do tego, co ona potrafi, przy tym, że może nawet jeden amper, y, w, w stronę przewodzenia przepuścić, ale te pie-, no ale taka jest właśnie, taki jest jej talent albo jej mankament, że no nie jest idealna i jakaś cząstkowa tutaj, tutaj ta cząstkowa wartość prądu jest przepuszczana na drugą stronę, czyli do anody. Mam nadzieję, że to wszystko. Y, jeszcze mamy, a jeszcze zapomniałem, mamy coś takiego przecież jak, y, moc strat, prawda? No i jest to nic innego jak po prostu, no jak moc wydzielana na rezystorze, prawda? Czyli musieliśmy mieć prąd, jaki przepływa przez rezystor oraz, y, nap-, spadek napięcia, więc tutaj jest dokładnie tak samo, więc bierzemy prąd, jaki przepływa tutaj przez tą naszą diodę i jaki spadek napięcia mamy na niej i wtedy możemy obliczyć moc strat wydzielonej na diodzie prostowniczej. Mam nadzieję, że wszystko zrozumiałeś teraz, o co w tym chodzi tutaj, y, z tymi napięciami przewodzenia, jak i z prądem, że ta wartość napięcia spadków jest większa ze względu na natężenie, na wartość natężenia tego naszego prądu.
Dobra, elementy mamy wlutowane, płytka oczywiście umyta. Mam nadzieję, że nawyk mycia tutaj wszedł Ci już do głowy, no bo elektronik kompletny no nie może zapomnieć, że po każdym lutowaniu tutaj myjemy naszą płytkę. Druga sprawa jest, że mam nadzieję, że nie pomyliłeś oczywiście tego paska, że pasek do paska, czyli katoda diody prostowniczej do katody na symbolu tutaj w obwodzie, prawda? Tak samo jak tutaj. Oczywiście jak się pomylisz, no to nic się nie stanie, jak już wiesz, jak już działa ta dioda prostownicza, czyli tutaj w jednym obwodzie będzie świecić, a w drugim nie. No ale chcemy, żeby wszystko było zrobione prawidłowo, czyli ten górny yy, obwód, żeby był wlutowany, żeby ta dioda była wlutowana yy, oczywiście prawidłowo, czyli zgodnie yy, z przewodzeniem, a tutaj w pracy zaporowej. No to w sumie nie będzie nic spektakularnego, tylko sobie podświadczy, poświadczymy tą teorię, tą naszą praktyką, czyli te obwody, które przerysowałem wtedy na tablicę, to sprawdzimy sobie praktycznie, czy rzeczywiście, tak jak z tą analogią wodną, że ta klapa raz przepuszcza, a raz nie przepuszcza, zależnie od kierunku wlutowania, czy rzeczywiście tak tutaj jest. No to nie zostało nam nic innego jak wpięcie zasilania do naszych obwodów i przygotowania miernika pod mierzenie napięcia stałego. Zmierzmy sobie jeszcze napięcie na naszej baterii. Jest to osiem i pół volta, voltów. I jak widzisz, bateria nam się już powoli rozładowuje. Na szczęście jest to lekcja siódma. Jeszcze mamy lekcję bonusową, więc ta bateria jak najbardziej nam jeszcze starczy. No to yy, nie zostało nam nic innego jak zmierzenie prądu płynącego w tym obwodzie, gdzie dioda wlutowana jest w stronę przewodzenia. Więc robimy pomiar prądu i jest to pięć sześćdziesiąt siedem, pięć siedemdziesiąt amperów. pięć, o, co ja, co ja mówię, jakich amperów? Miliamperów oczywiście, bo mamy tutaj zakres mili. Yy, przepraszam, przepraszam za ten błąd oczywiście. Yy, więc możemy sobie zmierzyć, o uważaj, statywie, możemy sobie zmierzyć teraz, czy rzeczywiście ta charakterystyka, czyli co mówiłem, że ten prąd, gdy jest mały, to te, ten spadek napięcia na diodzie prostowniczej też powinien być mniejszy, a nie bliski tej wartości maksymalnej, czyli tam było jeden przecinek jeden voltów, prawda? A tutaj mamy o zero sześćdziesiąt dziewięć, prawie zero sześćdziesiąt osiem voltów, czyli sześćset osiemdziesiąt miliwolt, no to widzisz, jest bardzo blisko tej naszej, tej naszej wartości, o której mówiłem teoretycznej. Sprawdźmy sobie jeszcze bliżej. To jest dokładnie sześćset osiemdziesiąt pięć miliwolt, więc bardzo blisko. No i też chciałbym Ci jeszcze powiedzieć, żebyś zapamiętał, że dioda diodzie nierówna, że nawet z tej samej serii, z tej samej maszynki obok siebie diody nie będą miały mm, podobnych, znaczy będą miały podobne parametry, ale nie będą miały identyczne, że nawet jedna od drugiej może tam o te kilkanaście, kilkadziesiąt miliwolt odbiegać od siebie, jak in-, inne parametry mogą od siebie odbiegać, więc yy, zwróć na to oczywiście uwagę. No i drugi obwód, jak widzisz, ta zworka jest tutaj już włożona. Jeszcze raz Ci pokażę, jak wkładam tą zworkę naszą. Dioda nie świeci. No i tak naprawdę nie ma co tutaj mierzyć, bo ten prąd, który tutaj płynie, no bo jak wierzysz z tej charakterystyki, ten prąd tak naprawdę przepływa, ale jest on tak bardzo mały, no, że nie będziemy w stanie go tutaj po prostu zmierzyć. Więc jak widzisz, ten drugi obwód pokazuje nam, że ta dioda w zaporowym, w zaporowej pracy po prostu nie przepuszcza nam tego prądu. Ta dioda nie jest w stanie się po prostu zaświecić. Ten prąd jest bardzo mały, no mikro, nawet nie wiem czy nie nano ampery aktualnie tam lecą, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo mało, mały prąd. Co bym jeszcze Ci chciał powiedzieć, to mo-, nauczę Cię teraz sprawdzać diody prostownicze, no bo na naszych miernikach, jak widzisz, yy, mamy tutaj taki znak diody, jak zauważyłeś. No i nie zostało nam nic innego, jak pokazać Ci po prostu, po co to jest. Oczywiście zawsze to robimy przy wyłączonym zasilaniu danego urządzenia. Tutaj mamy akurat nasz zestaw i możemy sprawdzić, uważaj statyw, możemy sprawdzić, czy dioda działa prawidłowo. Ten, ten tutaj pomiar diodowy, tak, on zasila bardzo małym prądem tą diodę i właśnie wtedy pokazuje nam spadek napięcia ten miernik, więc przykładamy plus do anody, a minus do katody, czyli tak jakbyśmy wpinali zasilanie do tej diody i pokazuje nam sześćset trzydzieści miliwoltów. Czyli jak widzisz, ten właśnie pomiar jest bliski tej wartości, którą przed chwilą zmierzyliśmy, ten sześćset osiemdziesiąt miliwoltów. A jeśli zamienisz y, sondy, czyli dasz tak jakby w stronę zaporową, czyli do katody diody prostowniczej wepniemy czerwoną sondę, a do anody minusową, to nic się oczywiście nie dzieje, bo ta blokada jest po prostu zbyt duża, ale tak, tak mm, prozaicznie możesz sobie właśnie sprawdzić, czy rzeczywiście ta dioda prostownicza prawidłowo działa, czy ten spadek jest prawidłowy. Jak widzisz, jeszcze raz, ma sześćset dwadzieścia osiem miliwoltów, więc jak najbardziej ta dioda prostownicza nam tutaj działa. No to nie zostało nam nic innego, jak po prostu powrót do naszego studia. Mam nadzieję, że zrozumiałeś zasadę działania diody prostowniczej i chciałbym Ci jeszcze powiedzieć, skąd w ogóle nazwa dioda prostownicza. Nazywa się tak, ponieważ jest niezbędna w zasilaczach i służy do prostowania przebiegu zmiennego sieciowego na przebieg stały. Nie wnikam teraz, jak to działa i tak dalej, bo jest to temat na inny czas. Jeśli jesteś ciekawy działania, to możesz poszukać informacji na temat mostka Greca. Na razie musimy się oswoić z informacjami, jak działa dioda prostownicza w układach napięcia stałego. I w takich układach możemy jej użyć jako zabezpieczenie przed odwrotnym wpięciem zasilania. Powiedzmy, że mamy taki układ jak tutaj, czyli zasilanie, dioda prostownicza i jakieś tam obciążenie. I wszystko prawidłowo działa, ale wydarzyła się sytuacja, gdzie pan Kowalski pomylił potencjały i dał plus do minusa, a minus do plusa. Wtedy właśnie taka dioda blokuje przepływ prądu, bo jest w pozycji zaporowej i zabezpiecza przed uszkodzeniem. Jest to oczywiście jeden z wielu przykładów, więc jeśli chcesz się dowiedzieć więcej lub coś bardziej zrozumieć, to wpadaj na naszą społeczność VOLTNOVA. Link masz oczywiście w opisie. Zapraszam Cię jeszcze do zakupu elektronika kompletnego. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Subskrybuj, polajkuj. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!